Witam Was bardzo serdecznie na warsztatach tanecznych online z Latino Solo. Nazywam się Jędrzej Kauc i przez kolejne nasze spotkania będziemy uczyć się czterech podstawowych stylów tanecznych. Poznamy podstawowe kroki salsy, bachaty, czaczy i rock'n'rolla. Na naszym dzisiejszym pierwszym spotkaniu pokażę Wam podstawowy krok z każdego konkretnego stylu. Na kolejnych lekcjach będziemy uczyć się krótkich choreografii właśnie z tych stylów. To zaczynamy. Zaczniemy sobie od bachaty, od kroku podstawowego bachaty. Uginamy lekko kolana, stajemy ciężarem ciała na prawej nodze i będziemy szli sobie cztery kroki w lewą stronę. Ruszamy od lewej nogi i raz, dwa łączę, trzy do boku, cztery dostawiam, nie zmieniając ciężaru ciała. I wracamy z powrotem w drugą stronę i 5, 6, 7, 8. Nasze kolana są cały czas lekko ugięte i zrelaksowane. Spróbujemy troszkę szybciej. W lewo cztery kroki. Raz, dwa, trzy i wróć. 5, 6, 7, 8. Do tego spróbujemy dołożyć ruch naszych bioder. Stajemy sobie szeroko na nogach i próbujemy zakręcić ósemki biodrami. I jedno biodro robi jedno koło, drugie biodro drugie koło. Ramiona są nieruchomo. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I to samo spróbujemy połączyć razem z krokiem. Pokażę to tyłem do Was, będzie Wam w ten sposób dużo wygodniej. Ruszamy od lewej nogi do boku i dokładamy biodra. I raz, dwa, trzy, dołącz 4, 5, 6, 7 i troszkę szybciej. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I to samo przodem. I raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7 i szybciej. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Spróbuj. Krok podstawowy bachaty mamy już za sobą. Przejdźmy w takim razie do salsy. Nadal jesteśmy na lekko zrelaksowanych kolanach, cały czas one są ugięte. Ciężar ciała znowu mamy na prawej nodze. Będziemy ruszać krok podstawowy do przodu od lewej nogi. Wchodzimy ciężarem ciała na lewą, podstawiamy prawą w miejscu, wracamy, łącząc nogi, zmieniamy ciężar ciała. Jeszcze raz to samo i do przodu w miejscu, połącz nogi i zmień ciężar ciała. To samo spróbujmy tyłem. Ciężar ciała na prawej nodze, od lewej ruszamy do przodu i w przód, podstaw w miejscu, zmień ciężar, przejdź znowu na lewą. Troszkę szybciej. Raz i dwa. Ok, a teraz krok podstawowy do tyłu. Od prawej nogi ruszamy w tył. Co ważne, nie stawiamy z tyłu pięty, tylko samą przednią część stopy. Zabieram palce do tyłu. Raz, w miejscu dwa, Łączę i zmieniam ciężar ciała. Jeszcze raz to samo, prawa noga w tył. Raz i dwa. Zmieniam ciężar ciała. Super, spróbujmy tyłem. Prawa noga przygotowana, rusza w tył. Raz i dwa. Zmieniam ciężar. A teraz połączymy obydwa kroki. Do przodu, do tyłu. Najpierw pokażemy to tyłem. 7, 8 i raz, dwa, trzy, cztery do tyłu, 5, 6, 7, 8. Jeszcze raz. I lewa przód, prawa w miejscu. Zmień na lewą i do tyłu, prawa do tyłu, lewa w miejscu, zmień na prawą. Spróbujemy to samo szybciej i pamiętamy o naszych biodrach z bachaty. Taki sam ruch bioder wykorzystujemy w salsie. Od lewej nogi do przodu i raz i dwa, prawa w tył, 3 i 4. Troszkę szybciej. 5 i 6, 7 i 8. Super. Salsę i bachatę mamy już za sobą. Przejdźmy do kroku podstawowego czaczy. Tutaj nasze kolana będą proste. Tam cały czas byliśmy na lekko zrelaksowanych, swobodnych kolanach. Teraz wyprostujemy nogi, staniemy na naszej lewej nodze, pokażemy to tyłem. Prawa noga jest zgięta, mamy nogi razem. Będziemy ruszać podwójny krok w prawą stronę, na prostą nogę. Cza, cza, raz do boku. Teraz od lewej nogi idę do przodu, łączę w tym czasie kolana, nieduży krok, wracam do tyłu na prawą 3 i wracam podwójny krok w lewo, cza, cza, raz. Teraz od prawej nogi do tyłu, do tyłu na prostą nogę, wracam do przodu na prostą nogę i zaczynamy wszystko od początku i podwójny w bok. Cza, cza, raz. Lewa przód, dwa, połącz kolana, wróć, 3 i do boku, cza, cza, raz. Prawa w tył, dwa, lewa do przodu, 3 i troszkę szybciej i 2, 3, cza, cza, raz i w tył, w przód, cza, cza, ręce swobodne, 2, 3, cza, cza, raz i tył, przód, cza, cza, raz. To samo spróbujemy przodem. Ciężar ciała na lewej nodze, prawa przygotowana, mamy prostą lewą nogę i ruszamy w prawo. 2, 3 i cza, cza, raz i w przód, w tył, cza, cza, raz i w tył, w przód, cza, cza, raz i 2, 3, cza, cza, raz i 2, 3, cza, cza, raz. I teraz podstawowy krok rock'n'rolla. Zdecydowanie pochylamy nasze ciało do przodu, mamy ugięte kolana, mocno przenosimy ciężar ciała nad przednią część stopy, tak żeby wasze pięty były w ogóle wolne od ciężaru. Będziemy mogli je swobodnie podnosić. Ciężar ciała mamy na prawej nodze i zaczynamy. Najpierw dotknij podłogi palcami, postaw całą stopę. Druga noga, postaw całą stopę. Raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas jesteśmy pochyleni do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok, dodamy teraz krok do tyłu.
5, 6, 7 i poduszka cała, poduszka cała i w tył i w przód. Raz, dwa, trzy, cztery i 5, 6. Raz, dwa, trzy, cztery i 5, 6. Ok. Jak już mamy i umiemy, spróbujemy dołożyć podskok do tyłu. W trakcie, kiedy zabieramy lewą nogę do tyłu, przeskakujemy w tył i wracamy do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, przeskocz, wróć. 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 I to samo tyłem. 5, 6, 7, szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Raz, dwa, trzy, cztery, tył, przód. Na dzisiejszej lekcji nauczyliśmy się podstawowego kroku bachaty, salsy, czaczy i rock'n'rolla. A na naszym kolejnym spotkaniu poznacie krótką choreografię bachaty. Do zobaczenia.